Pszenica ozima KWS Bright. Polska rejestracja w roku 2022. Odmiana polecana do każdego gospodarstwa w bardzo szerokim układzie klimatyczno-glebowym. Odmiana Bright została sklasyfikowana jako chlebowa, B-klasowa, natomiast na skutek trochę słabszych parametrów wypiekowych. Jeżeli chodzi o parametry skupowe, tutaj jak najbardziej mieszczą się one w granicach odmian A-klasowych, czyli zawartość białka, liczba opadania czy gęstość ziarna. Tutaj nic nas nie zaskoczy i jeżeli chodzi o wynik ekonomiczny uprawy, jak najbardziej będzie on zadowalający. Bright to typ odmiany pszenicy kompensacyjny. Buduje gęsty łan o bardzo dobrym wyrównaniu kłosów, co widać również na polu. Ta cecha bardzo dobrej krzewistości również predysponuje tę odmianę do siewu w bardzo szerokim zakresie, jeżeli chodzi o przedplon. Zarówno po rzepaku, kukurydzy, jak i burakach jak najbardziej jest ona polecana. Nie boi się tym samym późnych siewów i zbuduje odpowiednią gęstość i wysoki plon. Zimotrwałość pszenicy Bright została oceniona na 4. No jest to bardzo dobry poziom bezpieczeństwa. Jeżeli spojrzymy na profil zdrowotny, to w zasadzie również nie ma się do czego przyczepić. Zarówno choroby podstawy źdźbła, dolnych liści, górnych liści, jak i kłosów są bardzo dobrze kontrolowane tutaj genetycznie i nic nie powinno nas zaskoczyć. Jeżeli chodzi o termin dojrzewania odmiany KWS Bright, jest on sparametryzowany jako średnio wczesny. W optymalnym terminie siewu zalecamy obsadę od 280 do 300 ziarniaków na metrze kwadratowym, ze względu właśnie na tą wspomnianą jej bardzo dobrą krzewistość, zarówno jesienną, jak i tą uzupełniającą wiosną. Odmiana wyjątkowo tolerancyjna na różne stanowiska glebowe z możliwością zagospodarowania również tych słabszych przewidzianych pod uprawę pszenicy, gdzie często mamy do czynienia z okresowymi niedoborami wody. Wszystkie parametry odmiany KWS Bright oraz bardzo wysoka tolerancja na różne warunki środowiska klimatyczno-glebowe oraz wytrzymałość właśnie tych najtrudniejszych stanowisk sprawia, że jest to odmiana, która sprawdzi się w każdym gospodarstwie.